W dniu urodzin, gdy zdmuchiwałam świeczkę i miałam pomyśleć życzenie, w mojej głowie pojawiało się jedno słowo: szczęście. Cześć, mam na imię Sylwia i zapraszam Cię na mój podcast W podróży po szczęście. Dziś porozmawiamy o świętach Bożego Narodzenia. O tym, jak przygotować się do nich, by był to czas naprawdę udany i magiczny. Zacznę od tego, że nie każdy musi lubić święta Bożego Narodzenia. Jesteśmy bardzo różni jako ludzie i lubimy różne święta, a niektórzy z nas nie lubią prawie żadnych. I moim dzisiejszym celem nie jest przekonywanie kogokolwiek do tego, żeby zmienił zdanie na temat świąt Bożego Narodzenia. Myślę, że każdy z nas ma prawo lubić i nie lubić po prostu różne rzeczy. Ja osobiście kocham ten czas, kocham grudzień, kocham święta Bożego Narodzenia i dzisiaj opowiem o tym, jak to robię i podzielę się jakimiś takimi kilkoma wskazówkami na to, jak przygotować się do tych świąt, by wykorzystać ten czas fajnie, dobrze, a uniknąć jakiegoś takiego przedświątecznego stresu. Zastanówmy się przez chwilę, o co w tym wszystkim chodzi, bo przecież to jest oczywiste, że to nie prezenty, świąteczne filmy, ten cały zakupowy szał, jakieś kolorowe ozdoby, czy nie wiem, cudowna, wykwintna, wigilijna kolacja. To oczywiste, że w tym wszystkim nie o to chodzi w tym całym grudniowym czasie przygotowań i świąt. Choć oczywiście ja osobiście uwielbiam te wszystkie rzeczy, które wymieniłam i dla mnie są one pięknym dopełnieniem tego czasu. W zasadzie to nie wiem, czy potrafię w kilku słowach powiedzieć, o co w tym grudniowym czasie, o co w tej magii świąt chodzi tak naprawdę. I długo o tym myślałam, od której strony zacząć na ten temat nagrywać, opowiadać. I wydaje mi się, że w tym całym przygotowaniu do świąt i w tym pięknym bożonarodzeniowym okresie w dużej mierze chodzi o to, by wybaczyć samemu sobie jakieś błędy, jakieś niedoskonałości oraz innym ludziom, bliskim nam, jakimś znajomym, zaakceptować różne rzeczy, które miały miejsce i pozwolić sobie zostawić za sobą pewne trudności, by iść dalej, by iść dalej do przodu.
Wydaje mi się, że to bardzo ważne, by w tym czasie przypomnieć sobie, że w relacjach kłótnie się zdarzają. To normalne, że jeżeli na kimś nam zależy, no nie będziemy obojętnie reagować. Jeżeli zależy nam na jakiejś relacji z przyjaciółką, na relacji z dziećmi, na relacji z partnerem, partnerką, to to jest normalne, że będą zdarzały się jakieś nieporozumienia, różnice w zdaniach. Nie po każdej kłótni musi być gorzej w jakiejś relacji, wręcz przeciwnie, jeżeli kłócimy się zgodnie z jakimiś zasadami, czyli nie krzyczymy na siebie, nie stosujemy wyzwisk, mówimy o sobie, staramy się kogoś nie oskarżać, nie obwiniać, a raczej podzielić się tym, jakie mamy potrzeby, czego oczekujemy, skupiamy się na zachowaniu danego człowieka i to krytykujemy, a nie tego człowieka, no to po takiej kłótni, po takim nieporozumieniu w zasadzie może być jeszcze lepiej w jakiejś relacji. A więc dla mnie grudzień to w dużej mierze przypomnienie sobie o tym, że my nie jesteśmy idealni i nasi bliscy też tacy nie są. Dlatego kłótnie i nieporozumienia się zdarzają i zdarzać będą. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby wyciągnąć z tego jakieś wnioski, doświadczenia, zastanowić się, jak zapobiec tego typu sytuacjom na przyszłość i po prostu się pogodzić. Oczywiście o ile nie wydarzyło się coś takiego, co mogłoby definitywnie zakończyć daną relację, no bo tak też czasami się zdarza. Myślę, że jest to kluczowe do tego, żeby nie tylko te kilka rzeczy, o których teraz powiedziałam, a mianowicie wybaczanie, godzenie się, przyznawanie do tego, że nie ja jako ja nie jestem idealny, ale inni ludzie też nie są. Wydaje mi się, że to kluczowe, by przeżyć ten grudniowy czas dobrze. Natomiast jest to też kluczowe, żeby tworzyć szczęśliwe życie z innymi ludźmi. A ci inni ludzie są nam bardzo potrzebni, ponieważ człowiek nie jest wyspą, jak przyjęło się mówić w psychologii. Człowiek potrzebuje innych ludzi do tego, żeby wieść szczęśliwe życie. I w różnego typu badaniach, które są prowadzone na temat przyczyn powstawania depresji, to jest oczywiście bardzo skomplikowane i wiele czynników się na to nakłada, predyspozycje czasami osobowościowe, genetyczne, środowisko, w jakim dorastaliśmy, jakieś stresy. Natomiast w dużej mierze też upatruje się w tych przyczynach samotność. To, że stajemy się społeczeństwem coraz bardziej takim indywidualistycznym, I coraz to mniej spędzamy czasu z innymi ludźmi. No a właśnie, ja w pierwszy dzień grudnia na swoim Instagramie napisałam, że gdybym miała skrócić kalendarz adwentowy do tego, jak tutaj tak w kilku zdaniach przygotować się do tych świąt, by ten czas był naprawdę cudowny i taki udany, magiczny, kolorowy, to wydaje mi się, że takie najważniejsze zadanie do wykonania przed świętami w tym adwentowym kalendarzu według mnie to byłoby to, by w tym grudniowym czasie robić dobre rzeczy dla samego siebie, innych ludzi i świata. I wydaje mi się, że w dużej mierze o to właśnie chodzi, o otwarcie serc, o dbanie o siebie, o dbanie o innych ludzi, ale także o świat, w którym żyjemy. Można by powiedzieć, że o czynienie dobra chodzi w tych grudniowych przygotowaniach do świąt. Dobra, tak po prostu dobra. Czasem zdarza mi się, że na sesjach terapeutycznych ludzie pytają mnie, czy nie powinni bardziej stawiać granic współpracownikom, bliskim ludziom, czy to nie jest tak, że powinni jeszcze więcej, jeszcze częściej wybierać siebie, robić to, co oni chcą, podążać za swoimi przekonaniami, wartościami. I wydaje mi się, że psychologia odegrała w ostatnich latach ogromną rolę w tym, żeby przypominać i zaszczepiać w ludziach, by dbali najpierw o samego siebie, a dopiero później o innych ludzi. I ja się z tym w dużej mierze oczywiście zgadzam. To jest tak, że musimy sami czuć się dobrze, musimy zadbać o swoje potrzeby, żeby później móc dbać o innych ludzi. Zgadzam się z tym słynnym, z tą słynną taką metaforą, opowieścią o tym, jak w samolocie panie stewardessy, gdy tłumaczą, jak tutaj w razie jakiegoś niebezpieczeństwa się zachować, no to podkreślają to, że najpierw zakładamy maseczkę sobie, a dopiero później innym ludziom. Więc tak, ja oczywiście też się z tym wszystkim zgadzam i mam wrażenie, że jesteśmy już coraz to lepsi w tym dbaniu o samych siebie, w tym wyznaczaniu granic. Natomiast jak się tak nad tym zastanowię i poprzyglądam, jak to wszystko wygląda wokół, to zaczynam się zastanawiać, czy przypadkiem to nie jest tak, że coraz to słabiej wychodzi nam dbanie o innych ludzi, o relacje.
Oczywiście odpowiedź może brzmieć, jak to w psychologii zwykle, to zależy. Natomiast też można by było komuś powiedzieć, tak, można stawiać więcej granic bliskim, można robić to częściej, można częściej wybierać to, co ja sama chcę, to, co ja chcę sam. No jasne, tyle tylko, że pewnie za jakiś czas, wkrótce, będzie trzeba za to ponieść jakąś cenę i tą ceną może być samotność. Bo będąc w relacji z drugim człowiekiem, każdego dnia są jakieś sytuacje, gdzie trzeba wybierać. Wybierać raz siebie, a raz kogoś. I moim zdaniem to właśnie o ten balans chodzi. Bo przecież robiąc tylko to, co ja chcę, nie dałoby się być w relacji z kimkolwiek. Proste pytania. Co dziś na obiad? Co wieczorem obejrzymy? Jaki film, jaki serial? Jak spędzimy wieczór? To jest tylko takich kilka przykładowych pytań z codzienności wielu z nas. I my możemy za każdym razem mówić, domagać się tego, żeby było po naszej myśli, stawiać te granice. Natomiast wydaje mi się, że to nie będzie służyło jakiejkolwiek relacji. Tutaj odpowiedzi na te pytania najlepiej, żeby były po prostu różne. I wydaje mi się, że to dobrze, gdyby były takie różne, bo chyba o to właśnie chodzi, tak? Że czasem trzeba wybrać siebie i zrobić coś dobrego dla siebie. Czasem trzeba wybrać drugiego człowieka i zrobić coś dobrego dla tego drugiego człowieka. No a czasami trzeba coś zrobić dobrego też dla świata, dla naszej planety, dla miejsca, w którym żyjemy. I tego nam wszystkim życzę na te święta, byśmy umieli pomiędzy tym balansować i wybierać. Wybierać różnie. Napiłam się łyk herbaty, którą bardzo lubię w tym grudniowym czasie przygotowywać i cieszyć się nią. Teraz na koniec chciałabym podzielić się z Tobą kilkoma dodatkowymi wskazówkami na to, jak przeżyć te święta, jak się do nich przygotować, by był to fajny czas i by uniknąć jakiegoś niepotrzebnego stresu, martwienia się, denerwowania. Otóż po pierwsze, zastanów się nad tradycjami, rytuałami bożonarodzeniowymi. Zastanów się, które Ty tak naprawdę lubisz i chcesz kultywować, a które wolisz odpuścić. Pomyśl też o swoich bliskich. Które rytuały dla nich są ważne, które oni chcą kultywować, a które może niekoniecznie.
Ja osobiście ubrałam choinkę bardzo wcześnie, w zasadzie w połowie listopada i myślę, że nie zrobiłam tym nikomu krzywdy. Czy wzbudziłam emocje? No oczywiście, że tak, ogromne. I czy każdy powiedział mi, wow, ale fajnie? No nie, absolutnie nie. Niektóre osoby patrzyły na mnie, jakbym oszalała. Natomiast no, tak to jest trochę z wybieraniem siebie i zrobieniem czegoś po swojemu, że później no, ponosimy tego jakieś konsekwencje. Natomiast też okazało się, że no, zachęciłam bardzo dużo osób do tego, żeby też wcześniej ubrały choinkę. Oczywiście ja nie próbowałam ich w żaden sposób zachęcać, to w ogóle nie było moim celem. Ja po prostu chciałam się dłużej cieszyć piękną choinką, magicznymi dekoracjami w naszym domu, a że się tym podzieliłam z innymi osobami, że tak zrobiłam, no to niektórzy stwierdzili, że oni też tak zrobią. I wydaje mi się, że no, tutaj akurat nie ma w tym niczego złego, jeżeli dla danej osoby, w tym przypadku dla mnie jest to ok. Dobrze. Punkt drugi. Porządki świąteczne. Zastanów się nad tym, czy na pewno masz na to teraz siłę, czy to wszystko musi być na świeżo. Kto powiedział, że na przykład nie można tego rozłożyć w czasie i w każdym tygodniu zrobić jakąś część? W pierwszym tygodniu grudnia możemy posprzątać kuchnię, w drugim tygodniu grudnia możemy posprzątać łazienki, w trzecim tygodniu grudnia możemy posprzątać pokoje. Albo jeszcze inaczej. Ja oczywiście jestem osobą, która lubi, kiedy jest posprzątane i lubię co jakiś czas przeglądać rzeczy, zastanawiać się, co jeszcze używam, co jest mi potrzebne, a co nie. Natomiast no, dla mnie osobiście lato jest takim okresem, gdzie mam więcej siły, energii i to wtedy wolę posegregować swoje ubrania, zastanowić się, w czym chodzę, w czym nie. Może u Ciebie będzie podobnie, może to nie akurat na pewno ten grudniowy czas będzie odpowiedni na robienie dużych porządków, tak zwanych generalnych porządków. Oczywiście to nie jest tak, że nie powinniśmy sprzątać, jak najbardziej powinniśmy sprzątać. Natomiast zastanówmy się, czy no, tak to powinno być, że my dzień przed Wigilią padamy ze zmęczenia. No, wydaje mi się osobiście, że absolutnie nie. Punkt trzeci. Prezenty. Nie musisz wydawać dużej ilości pieniędzy, jeżeli akurat nie jest to dla Ciebie finansowo najlepszy okres. Możesz <clears throat> na przykład przygotować coś samodzielnie.
W tamtym roku, gdy współorganizowałam takie wyjazdowe warsztaty dla kobiet, to później udaje nam się tworzyć taką grupę wsparcia, gdzie na co dzień wymieniamy się różnymi wskazówkami i też z okazji właśnie świąt, grudnia spotykamy się. I rok temu wymyśliłyśmy, aby każda dla każdej przygotowała prezent, ale własnoręcznie wykonany, zrobiony po prostu samodzielnie. I to były drobnostki, natomiast to były jedne z najpiękniejszych prezentów i będę je naprawdę długo pamiętać. Dostałam syrop piernikowy do kawy zrobiony przez moją koleżankę. No był po prostu wyśmienity. Cieszyłam się nim przez cały grudzień. Dostałam pięknie wyszywaną torbę, która jeździła ze mną na wakacje. Dostałam świeczkę własnoręcznie zrobioną przez moją koleżankę. Dostałam piękny wiersz napisany, pięknie wydrukowany, oprawiony. Leży do dzisiaj w widocznym miejscu w moim pokoju. Dostałam składniki, gotowe składniki w słoiku na ciasto. Wystarczyło je tylko wysypać, w zasadzie zamieszać, włożyć do piekarnika i gotowe. To były genialne prezenty, te i kilka innych. I tutaj do zrobienia ich wystarczyło trochę pomysłowości, kreatywności, a z tym w dobie internetu, przecież mamy dosyć łatwo, bo wystarczy wpisać i znaleźć gotowe wskazówki. A więc pamiętaj, że jeżeli teraz akurat finansowo jest u Ciebie nie aż tak dobrze, to nie jest jakiś najlepszy okres, nie musisz wydawać dużej sumy ilości pieniędzy na prezenty. Możesz spróbować zrobić coś samodzielnie. Punkt czwarty. Świąteczne posiłki, dania. Zaczęłabym od tego, żebyś sobie pomyślała, ile tego wszystkiego co roku się wyrzuca, ile tego jedzenia co roku się marnuje. I zastosowała jakiś umiar na ten rok. Mamy coraz to większą świadomość i te nasze sposoby odżywiania się wydaje mi się, że są takie coraz to lepsze. Może się mylę, pewnie to dobry pomysł, żeby porozmawiać na ten temat kiedyś z jakimś dietetykiem. Natomiast nadmiar jedzenia na pewno nam szkodzi, nie jest niczym dobrym. Nie chodzi o to, by w święta trzymać dietę, bo jest to czas, w którym fajnie sobie pozwolić na zjedzenie różnych pyszności, ale czy na pewno to rozsądne, żeby objadać się tak, by nie móc się ruszyć, wstać od stołu.
Może to dobry pomysł, żeby w jakiś sposób podzielić się tymi daniami, kto z bliskich co przygotowuje. Ktoś może zrobić sałatki, ktoś może zrobić ciasta. Albo inaczej, jeżeli możesz sobie na to pozwolić, możesz przecież zamówić część rzeczy gotowych. Na przykład ciasto, tak żeby już tego nie musieć robić. No, wydaje mi się, że to jest taki naprawdę ważny punkt do przemyślenia. Kolejny punkt, piąty. Wprowadź jakieś nowe rodzinne tradycje, jeżeli tego potrzebujesz. Zastanów się, co waszej rodzinie, co tobie i twoim bliskim służy, a co już niekoniecznie. Może dobrym pomysłem będzie grudniowy spacer po obiedzie. Może na wieczór gry planszowe, w których mogą uczestniczyć dzieci, dorośli, po prostu połączenie pokoleń, każdy może się przy tym dobrze bawić, trochę pośmiać. A może oglądanie Kevina albo innego świątecznego filmu. Pamiętaj, że my wszyscy zmieniamy się i co jakiś czas warto zastanowić się nad tym, co jeszcze nam służy, a co już niekoniecznie, które z tych grudniowych rytuałów, tradycji są fajne i chcemy je zatrzymać, a co chcielibyśmy trochę zmienić, bo zmiany niekoniecznie muszą oznaczać coś złego. I punkt ostatni, punkt szósty. Wybaczaj innym, sobie samemu, jakieś niedoskonałości, jakieś błędy, jakieś niedociągnięcia. Nie chowaj długo urazy i obniżaj poprzeczkę. Poprzeczkę, czyli jakieś wymagania wobec samego siebie, wobec innych ludzi, wobec świata. No, według mnie jest to klucz do szczęśliwych świąt, których z całego serca Ci życzę. Mam nadzieję, że te kilka wskazówek odnośnie tego, jak przeżyć święta, o co w tym wszystkim chodzi, pomoże Ci trochę inaczej spojrzeć na to wszystko. Być może przypadkiem zachęcisz się do tego, by rzeczywiście zastosować którąś z tych wskazówek i dzięki temu nie tylko święta, ale cały ten okres przygotowań do świąt będzie naprawdę udany i magiczny. W każdym razie tego właśnie Ci życzę. Dziękuję, że byłeś, byłaś tutaj dzisiaj ze mną. Razem zrobiliśmy kolejny krok w tym, by być trochę bardziej szczęśliwym na co dzień. Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Cześć.